Dziś pora na ostatni odcinek historii Mistrzostw Europy, który podsumuje turnieje mistrzowskie przed tegorocznymi mistrzostwami. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie ponownie na kanale Learn Football. Piąta i ostatnia część historii Mistrzostw Europy dziś. Na kanale znajdziecie playlistę zawierającą wszystkie poprzednie części, a my zaczynamy dzisiejszy film. Ostatnio skończyliśmy na Euro dwa tysiące osiem, pierwszym w historii, do którego zakwalifikowała się reprezentacja Polski. Nie można ukrywać, że cztery lata później Polacy mieli jeszcze łatwiej. Euro dwa tysiące dwanaście było, jak pewnie wielu z nas pamięta, pierwszym turniejem piłkarskim rangi mistrzowskiej, który odbywał się w naszym kraju. Kadra nie musiała się więc kwalifikować. Jedynym debiutantem na turnieju był współorganizator Ukraina. Oprócz tych dwóch reprezentacji na turnieju rzecz jasna pojawili się triumfatorzy poprzednich edycji – Francja, Grecja i Hiszpania. Do grona uczestników dołączyły kadry Niemiec, Włoch, Holandii, Anglii, Rosji, Danii, Szwecji, Chorwacji, Czech, Portugalii oraz Irlandii, dla której był to pierwszy start od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Nasza reprezentacja trafiła do grupy A, dzięki czemu otwierała turniej pamiętnym pojedynkiem z Grecją. Po dwóch remisach ostatecznie reprezentacja Polski zajęła jednak ostatnie miejsce w grupie. Awansowały kadry Czech oraz Grecji, a jedyna reprezentacja tamtej grupy z pozytywnym bilansem bramkowym, Rosja, zajęła miejsce trzecie. Druga grupa była zdecydowanie najtrudniejszą na tamtym turnieju. Najlepiej poradzili sobie w niej Niemcy, wygrywając wszystkie mecze. Drugie miejsce przypadło Portugalii. Odpadły Dania i Holandia, która nie zdobyła ani jednego punktu. Równie ciekawa była grupa C. Tam już w pierwszej kolejce spotkały się potęgi Hiszpania i Włochy. Ostatecznie oba te zespoły awansowały, zostawiając w polu Chorwację oraz Irlandię, która straciła aż dziewięć bramek w trzech meczach. W ostatniej grupie znaleźli się drudzy gospodarze Ukraińcy, jednak i oni nie byli w stanie awansować. Po jednym zwycięstwie ze Szwecją zajęli trzecie miejsce, wyprzedzając właśnie Szwedów. Grupę wygrała Anglia przed Francuzami. Ćwierćfinały rozpoczęły się spotkaniem Czechy-Portugalia na Stadionie Narodowym w Warszawie. Jedyną bramkę w meczu zdobył Cristiano Ronaldo jedenaście minut przed końcem i dał Portugalii czwarty półfinał na sześć startów. W drugim, bardziej otwartym meczu padło aż sześć bramek, jednak Niemcy nie dali szans Grecji, pokonując ją cztery do dwóch.
Następnego dnia na Donbas Arenie w Doniecku Hiszpania po dwóch bramkach obecnego trenera Bayeru Leverkusen Xabiego Alonso wyeliminowała z turnieju Francję. Ostatni ćwierćfinał kończył się rzutami karnymi po bezbramkowym remisie w spotkaniu Anglia-Włochy. Wówczas lepsi okazali się Włosi, strzelając cztery gole przy dwóch pomyłkach piłkarzy angielskich. Podobnie było w pierwszym półfinale. Portugalia i Hiszpania przez sto dwadzieścia minut utrzymały bezbramkowy rezultat, co poskutkowało rzutami karnymi. Po pomyłkach João Moutinho, Bruno Alvesa i Xabiego Alonso to Hiszpania była górą, awansując do drugiego finału z rzędu. Długo mówiło się, że drugim finalistą będą Niemcy, którzy byli faworytem spotkania z Włochami. Ten mecz zapamiętamy jednak jako ikoniczny i chyba najlepszy w karierze włoskiego snajpera gańskiego pochodzenia Mario Balotelliego. Pamiętam po tamtej porażce Niemców jeden do dwóch taki wierszyk, który krążył po internecie. Myślał Niemiec o niedzieli, a tu w czwartek Balotelli. Był to więc trzeci w historii finał dla Włochów i czwarty dla Hiszpanów. pierwszego lipca dwa tysiące dwunastego roku na Stadionie Olimpijskim w Kijowie zgromadziło się ponad sześćdziesiąt trzy tysiące osób, by wspólnie oglądać spotkanie prowadzone przez portugalskiego sędziego Pedro Proençę. Choć pierwszy groźny atak przeprowadzili Włosi, to Hiszpanie szybko zaczęli kontrolować posiadanie piłki w tym meczu. Niedługo później po prostopadłym podaniu Iniesty do Fabregasa, ten drugi dośrodkował w pole karne, gdzie odnalazł się mierzący sto siedemdziesiąt jeden centymetrów David Silva, który głową skierował piłkę do siatki Gianluigiego Buffona. Włosi zaczęli się sypać, nawet dosłownie, gdyż siedem minut później z powodu urazu boisko opuścić musiał Giorgio Chiellini. Hiszpanie, cały czas kontrolując przebieg meczu, w czterdziestej pierwszej minucie wycofali piłkę do bramkarza Ikera Casillasa, którego długie wybicie trafiło wprost pod nogi Xaviego. Ten wypatrzył świetnym podaniem wybiegającego z lewej strony defensora Jordiego Albę, którego sprint zakończony został celnym strzałem i podwyższeniem rezultatu. Wynik do przerwy brzmiał dwa do zera dla obrońców trofeum. Zaraz po przerwie zmiennik Antonio Di Natale miał szansę zmniejszyć przewagę rywali swoim pierwszym kontaktem z piłką, jednak uderzył niecelnie. Zdecydowanie to Włosi w drugiej połowie przeprowadzali więcej ataków, jednak bramki nie padały. Dodatkowo po kontuzji Thiago Motty, który zmuszony był opuścić boisko, Włosi do końca meczu radzili sobie w dziesięciu, jako że wykorzystali wcześniej wszystkie swoje zmiany. piętnaście minut przed końcem na boisku pojawił się bohater poprzedniego finału Fernando Torres. Po podaniu Xaviego w osiemdziesiątej czwartej minucie strzelił bramkę, zostając pierwszym w historii piłkarzem, który zdobył gola w dwóch finałach mistrzostw. Cztery minuty później celnym podaniem zewnętrzną częścią stopy Torres podał do innego zmiennika Juana Maty, który wykończył Włochów bramką na cztery zero. Hiszpania obroniła trofeum jako jedyna w historii, a zawodnikiem turnieju został Andrés Iniesta. Tytuł najlepszego strzelca trafił do Fernando Torresa, który rozegrał najmniejszą ilość minut spośród aż sześciu piłkarzy, którzy zdobyli po trzy gole.
Cztery lata później na turniej przenieśliśmy się do Francji. Na piętnastym w historii turnieju mieliśmy sporą zmianę, jako że pierwszy raz w historii udział wzięły aż dwadzieścia cztery zespoły. Dzięki temu mieliśmy aż czterech debiutantów: Islandię, Irlandię Północną, Walię oraz Albanię. Pięciu, gdyby liczyć Słowację, która wcześniej na Euro występowała połączona z Czechami. Polska zajęła drugie miejsce w grupie kwalifikacyjnej za Niemcami, trafiając do turnieju z najlepszym strzelcem tych kwalifikacji, Robertem Lewandowskim. Na turnieju pojawili się wszyscy poprzedni zwycięzcy za wyjątkiem dwóch, Danii oraz Grecji. Do grona uczestników dołączyli Anglia, Austria, Portugalia, Szwajcaria, Belgia, Rumunia, Chorwacja, Turcja, Węgry, Irlandia, Szwecja oraz Ukraina. Gospodarze trafili do grupy A, gdzie szybko zagwarantowali sobie awans, pokonując Rumunię i Albanię. Po remisie z gospodarzami w ostatnim meczu grupowym z drugiego miejsca awansowała Szwajcaria. Niemałe zaskoczenie miało miejsce w grupie B, którą wygrał debiutant Walia. Wyprzedzili oni o punkt Anglików oraz o dwa punkty Słowację. Z turnieju odpadła Rosja. Grupą C była grupa reprezentacji Polski. Po dwóch zwycięstwach i remisie zarówno Niemcy, jak i Polska awansowały z siedmioma punktami, jednak dzięki większej ilości bramek pierwsze miejsce przypadło Niemcom. Z grupy awansowała także Irlandia Północna, która pokonała Ukrainę. W kolejnej grupie pierwsze miejsce przypadło Chorwacji, która zremisowała z Czechami i pokonała Turcję oraz Hiszpanię. Obrońcy trofeum wyszli z grupy z drugiego miejsca, wyrzucając Turków i Czechów za burtę. Po dwa zwycięstwa w grupie E miały Włochy i Belgia, jednak to Włosi dzięki triumfie w pojedynku z Belgami zajęli miejsce pierwsze. Trzecie miejsce i awans wywalczyła Irlandia, remisując ze Szwecją i pokonując Włochów. Dość zaskakujący przebieg miała grupa F. Tam padły aż cztery remisy na sześć spotkań. Dwa zespoły, które wygrały swoje mecze, Węgry oraz Islandia, zajęły kolejno miejsca jeden i dwa. Trzecie miejsce i awans przypadł Portugalii, która zremisowała wszystkie trzy mecze grupowe. Ostatnia była Austria. Już w pierwszym meczu jednej ósmej finału mierzyła się reprezentacja Polski, podejmując Szwajcarię. Bramki Jakuba Błaszczykowskiego oraz Xherdana Shaqiriego doprowadziły do dogrywki i rzutów karnych. Tam lepsi okazali się Polacy po jedynej pomyłce Granita Xhaki. Drugi mecz miał bardzo nietypowy przebieg. Jedyną bramkę w meczu zdobył obrońca Irlandii Północnej Gareth McAuley, jednak była to bramka samobójcza, dająca awans Walii. W trzecim meczu po braku bramek w dziewięćdziesięciu minutach potrzebna była dogrywka, w której gol w sto siedemnastej minucie meczu Ricardo Quaresmy dał Portugalii awans, eliminując Chorwatów. Szybko prowadzenie w czwartym spotkaniu objęła sensacyjnie Irlandia przeciwko Francji. Jednak dwa gole w trzy minuty Antoine'a Griezmanna w drugiej połowie dały awans Les Bleus. Dwa kolejne spotkania były już dużo prostsze dla faworytów. Niemcy pokonali trzy zero Słowację, a Belgia rozgromiła Węgrów wynikiem cztery do zera.
Włosi natomiast wzięli rewanż za przegrany finał cztery lata wcześniej, pokonując Hiszpanię dwa zero i eliminując obrońców trofeum już w fazie jednej ósmej finału. Największą sensacją zakończył się ostatni mecz, w którym po prowadzeniu już w czwartej minucie Anglików bramki w szóstej i osiemnastej minucie strzelił debiutant Islandia i wyrzucił synów Albionu z turnieju. Pierwszym ćwierćfinałem był pojedynek Polska-Portugalia. Po bramce w drugiej minucie Roberta Lewandowskiego wyrównał trzydzieści jeden minut później Renato Sanches, a to doprowadziło do rzutów karnych. W nich jedynym, który się pomylił, był Jakub Błaszczykowski. Bardzo zaskakujący rezultat padł w drugim ćwierćfinale, gdzie Walia, przegrywając zero do jednego z Belgią, odwróciła losy spotkania, wygrywając trzy do jednego. Drugimi rzutami karnymi w fazie ćwierćfinałowej zakończyło się spotkanie Niemców z Włochami. Do rozstrzygnięcia potrzebne było aż dziewięć serii. W tej ostatniej pomylił się Matteo Darmian, przez co Włosi pożegnali się z turniejem. Ostatni ćwierćfinał był dość jednostronny i choć dali sobie strzelić dwie bramki, Francuzi wygrali pięć do dwóch z Islandią. W pierwszym półfinale po bramkach Cristiano Ronaldo i Naniego w odstępie trzech minut Portugalia wyeliminowała Walię, trafiając do drugiego finału w swojej historii. Warto nadmienić, było to pierwsze zwycięstwo w regulaminowym czasie gry Portugalczyków w tym turnieju. W drugim półfinale, podobnie jak w jednej ósmej finału, swoją wybitną formę pokazał Antoine Griezmann, po którego dwóch bramkach Francuzi wyeliminowali Niemców. Finał odbył się dziesiątego lipca dwa tysiące szesnastego roku na Stade de France. Gospodarze byli faworytem tego spotkania sędziowanego przez Anglika Marka Clattenburga. Po wymianie ciosów na początku spotkania już w dwudziestej piątej minucie z powodu kontuzji boisko opuścić musiał kapitan Portugalczyków Cristiano Ronaldo. Po wyrównanej, choć bezbramkowej pierwszej połowie, druga rozpoczęła się podobnie. Choć w posiadaniu piłki mecz rozkładał się podobnie, Francja zaczęła dominować pod względem stwarzanych okazji pod bramką rywali. Oprócz kontuzji Ronaldo najważniejsze wydarzenie dziewięćdziesięciu minut spotkania miało miejsce w siedemdziesiątej dziewiątej minucie, gdy oba zespoły dokonywały zmian. Na boisku pojawili się André Pierre Gignac dla Francji oraz Eder dla Portugalii. W drugiej minucie doliczonego czasu ogromną szansę miał Gignac, jednak jego strzał zakończył się na słupku bramki. Dogrywka. Piłkarze coraz częściej nie mogli powstrzymać agresji, a sędzia regularnie karał ich żółtymi kartkami. W drugiej połowie João Moutinho podał do osamotnionego z przodu Edera. Snajper chwilę przetrzymał Laurenta Kościelnego, po czym zrobił kilka kroków z piłką w poprzek boiska, a następnie oddał niski strzał na bramkę Rui Patricio. Portugalia wpadła w euforię, a Eder z przeciętnego napastnika Lille został bohaterem narodowym. Wynik się nie zmienił pomimo wybitnych okazji na wyrównanie i to Portugalia po bardzo ciężkim dla nich turnieju mogła świętować pierwsze w historii trofeum reprezentacji. Antoine Griezmann otrzymał jednocześnie nagrodę dla najlepszego piłkarza turnieju oraz najlepszego strzelca z sześcioma bramkami.
Zakończyć musimy rzecz jasna turniejem poprzednim, czyli Euro dwa tysiące dwudziestego, które z powodu pandemii odbywało się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Było to pierwsze w historii Euro, do którego każdy musiał się kwalifikować, gdyż odbywało się w jedenastu miastach całej Europy, od Glasgow po Baku. Awans wywalczyły dwadzieścia cztery ekipy, w tym po raz czwarty z rzędu reprezentacja Polski, która wygrała grupę kwalifikacyjną przed Austrią, Macedonią, Słowenią, Izraelem oraz Łotwą. Na turnieju debiutowały dwie nowe reprezentacje, Finlandia i Macedonia, a do turnieju zakwalifikowało się dziewięć krajów spośród gospodarzy. Grupę A gładko wygrali Włosi, wygrywając trzy mecze i nie tracąc ani jednej bramki. Awansem z drugiego i trzeciego miejsca podzieliły się Walia i Szwajcaria, które tym samym wyeliminowały z turnieju Turcję. W drugiej grupie także z kompletem punktów zakończyła Belgia, jednak walka o drugie miejsce w grupie była dużo bardziej zacięta. Wszystkie trzy pozostałe drużyny wygrały po jednym meczu i tylko dzięki lepszemu bilansowi bramek Dania wyeliminowała Finlandię i Rosję. Trzecią drużyną z dziewięcioma punktami po trzech meczach była Holandia w grupie C. Pokonali oni Ukrainę, Austrię oraz Macedonię Północną, która jako jedyna nie wyszła z tej grupy. Po dwóch zwycięstwach z Chorwacją i Czechami oraz remisie ze Szkocją z grupy D na pierwszym miejscu awansowała Anglia. Dla Szkocji był to jedyny punkt na turnieju, dzięki czemu awans uzyskały także dwa pozostałe zespoły. Dość zaskakujący bieg miała grupa E, którą po dwóch zwycięstwach i remisie wygrała Szwecja. Jedno zwycięstwo wystarczyło do awansu Hiszpanom, przez co z turnieju odpadły Słowacja i Polska, która wywalczyła jedynie remis z La Furia Roja. Najtrudniejszą grupą była grupa F, w której padły trzy remisy. Wygrała ją Francja, wyprzedzając o punkt Niemcy i Portugalię. Ostatnie miejsce zajęli Węgrzy, pomimo dwóch remisów. Wysokim zwycięstwem zakończył się pierwszy mecz jednej ósmej finału, w którym Dania zrównała z ziemią Walię, wygrywając cztery do zera. Włosi dopiero po dogrywce i trzech golach w niej strzelonych wygrali dwa do jednego z Austrią. Z turniejem pożegnali się także Holendrzy, przegrywając zero do dwóch z Czechami. Kolejnym wielkim przegranym byli obrońcy trofeum Portugalczycy, którzy po bramce Torgana Hazarda odpadli w pojedynku z Belgią. Jednym z najciekawszych spotkań całego turnieju był niewątpliwie pojedynek Chorwacji z Hiszpanią, w którym po remisie trzy do trzech w regulaminowym czasie gry Hiszpania zdobyła dwie bramki w dogrywce, wygrywając pięć do trzech. Kolejny szalony mecz odbył się trzy godziny później. Po remisie trzy do trzech pomiędzy Francją a Szwajcarią tym razem potrzebne były rzuty karne. Jedynym, który się pomylił w pięciu seriach karnych, był Kylian Mbappé, przez co Francja odpadła z turnieju. Dopiero w ostatnim kwadransie awans do ćwierćfinału zapewniła sobie reprezentacja Anglii, pokonując dwa zero Niemcy, a w ostatnim spotkaniu potrzebna była dogrywka, a tam Ukraina wyeliminowała Szwecję. W pierwszym ćwierćfinale pomimo szybkiego prowadzenia Hiszpanów i grze od siedemdziesiątej siódmej minuty w dziesiątkę do rzutów karnych doprowadzili Szwajcarzy. Tam jednak ostatecznie uznali wyższość rywali, przegrywając jeden do trzech.
Pogromcy obrońcy trofeum Belgowie natomiast przegrywali już do przerwy jeden do dwóch z Włochami i przy braku goli w drugiej połowie również pożegnali się z rozgrywkami. Do półfinału trzeci raz w historii przeszli także Duńczycy, pokonując dwa do jednego reprezentację Czech. Ostatnim półfinalistą została Anglia po tym, jak z łatwością wygrała cztery zero z Ukrainą. W pierwszym półfinale Włochy-Hiszpania po bramkach Federico Chiesy i Alvaro Moraty potrzebna była dogrywka, a następnie rzuty karne. W nich lepsi okazali się Włosi, wygrywając serię jedenastek cztery do dwóch. Drugi finalista wyłoniony został dopiero w dogrywce, a pogromcą Duńczyków został Harry Kane, dając pierwszy w historii finał Euro reprezentacji Anglii. jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na Wembley w Londynie mecz finałowy pomiędzy Włochami i Anglią rozpoczął sędzia Holender Björn Kuipers. Mecz rozpoczął się ekspresowo. W drugiej minucie meczu kapitan Harry Kane podał piłkę na prawe skrzydło do Kierana Trippiera. Ten dośrodkował na drugą stronę pola karnego, gdzie znalazł się Luke Shaw, który półwolejem skierował piłkę do siatki. Gol dla Anglików był najszybszym w historii golem w finale Mistrzostw Europy. jedna minuta i pięćdziesiąt sześć sekund. Mecz był bardzo szybki i otwarty. Z minuty na minutę do głosu zaczęła dochodzić reprezentacja Włoch, dominując zarówno pod kątem posiadania piłki, jak i przewagi w tworzonych sytuacjach podbramkowych. To jednak nic nie dało w kontekście zdobywania bramek i do przerwy schodzili, przegrywając zero jeden. W sześćdziesiątej siódmej minucie Włosi zdobyli rzut rożny. Bryan Cristante przedłużył piłkę do Marco Verrattiego, który głową uderzył na bramkę. Bramkarz Pickford sparował ją na słupek, jednak szybka reakcja Leonardo Bonucciego dała Włochom upragnione wyrównanie meczu, a Bonucci w wieku trzydziestu czterech lat i siedemdziesięciu jeden dni został najstarszym strzelcem gola w finale turnieju. Sporą kontrowersję mieliśmy pod koniec drugiej połowy, gdy po dość ostrym faulu Chielliniego na Bukayo Sace Włoch obejrzał tylko żółtą kartkę. Więcej bramek jednak nie padło, a to oznaczało dogrywkę. Gdy w dogrywce również nie padły żadne bramki, drużyny zaczęły szykować się na rzuty karne. Po trafieniach Kane'a i Maguire'a oraz Berardiego pomylił się Andrea Belotti. To był jednak dopiero początek. W kolejnych seriach trafili Bonucci i Bernardeschi przy aż trzech pomyłkach Anglików – Rashforda, Sancho i Saki. To oznaczało, że trofeum drugi raz w historii trafiło w ręce Włochów. Piłkarzem turnieju wybrano bramkarza Italii Gianluigiego Donnarummę, a najlepszymi strzelcami z pięcioma bramkami zostali Patrick Schick i Cristiano Ronaldo. Na zakończenie historii Mistrzostw Europy mam do Was pytanie, którego odpowiedzi jestem bardzo ciekaw. Które euro było w historii Waszym ulubionym i dlaczego? Odpowiedzi zostawcie poniżej w komentarzach. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapek w górę i subskrypcji, a ode mnie na dziś to tyle. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.